Ujęcie pierwsze, akcja pierwsza.
Zajebiście jest ogólnie.
Zjebał nam się samochód.
Tak.
Właśnie ten.
Fajnie było. Zostawiłem światło włączone i jest zajebiście. Ale co mówiłeś, że stary się zdziwi? Jak się zdziwi, jak akumulator będzie naładowany?
Nie będzie naładowany, on się rozładuje w trakcie stania.
Co ty jadasz?
Serio.
Przecież się naładuje i co dalej?
Pojedziemy, będzie się ładował, jak staniemy na dłużej, to rozładuje się.
No. Dlaczego?
Bo to akumulator.
To dlaczego się nie rozładowuje?
Rozładowuje się tylko wolno. A teraz jest całkiem padnięty, będzie się rozładowywał szybciej.
Dobra, ja odjadę kawałek.
Zajebiście, nie?
Fajnie.
Spoko luz.
No ale to jak ten naprawić, żeby to było już okej?
Trzeba wymienić akumulator.
Co?
On i tak był padnięty, także wiesz, to... W sumie prędzej czy później by się tak stało, nie?
Jezu, to mam przepierdolone.
Nie, spoko.
Dlaczego?
Jak się naładuje, nie będzie stał dłużej niż, nie wiem, 2, 3, 4 godziny, to myślę, że powinien chodzić normalnie, nie?
No. Ale przecież będzie stał.
Tyle?
No a jak inaczej?
No nie wiem, zobaczymy. Jedziemy.
Ale co, naładuje się, a jak...
Trzymaj go.
Ale ty mówisz, że jak się naładuje, to trzeba go popchać, no.
Moment.
Aha. Ale mówisz, że ten... Że jak się naładuje go i go popchać, znaczy ten... A jak się zacznie jeździć po naładowaniu?
Wyprostuj kierownicę, wykręć kierownicą idź.
Żuku tutaj kręć.
Nie, kurwa, jedziesz. No tak, puśćcie go.
Wiesz.
Niech zajedzie, bo ze górka jest w końcu. <clears throat> Żuku,
Co?
Się...
pchaj tam w ramę.
W ramę, no.
A. To czekaj. Dobrze jest? Jak tam koła?
No to zobaczymy, jak będzie skręcał.
Dawaj. No, chyba nie bardzo. Czekaj.
Okej. Zaraz łapki mur wjedziemy.
Zobaczcie, tam nie wjedziemy.
Wiedzie, wiedzie.
No to do przodu go kawałek.
Wykręć w lewo.
No. Jak? O.
Dajemy go do przodu kawałek.
No dawaj.
Kawałek.
O kurwa.
Dobra, i teraz wytegujesz i będzie ładnie do tyłu.
Mhm.
A to tak rozsiadłeś, Artur?
Ameryka, wiesz. Z drugiej strony, bo tu już miejsca nie ma.
Gdzie?
Tu.
A.
Chcecie pomóc?
Jak tam koła? Nie, czekaj jeszcze.
Nie.
Chodźcie, auto popchacie.
Dobra, dawaj.
O.
Oby mam bieżnik.
Do 30 się rozchodzimy.
No człowieku, ja bym przekraczał tak bariery dźwięku. Uważaj, żuku, na drzwi.
Ale...
Jakie drzwi?
Twoje od samochodu? Ruchome drzwi.
Jeszcze kawałek.
Żeby maska była pod oknem.
Żeby maska była obok tego. Jeszcze kawałek. O, i light.
Ciekawe, z której strony ma akumulator. Włącz go, zarzuć na ręczny. Bo nam zjedzie. Hello!
Hello, hello.
Dobra, dawaj.
Kręcicie to?
No. Roztwórz maskę. Czym?
Tak.
Szukaj. Pod kierownicą jakoś wajcha czy coś.
Mogę otwierać do koncert przynieść.
A łomo masz?
<laughs> Nie. Masz, żuku?
Łukasz, to prawda, że wam koty zginęli?
Nie, chyba są. Czekaj, żuku, ja to fachowym moim okiem muszę zbadać.
Nie wiem, kurde, gdzie to może być.
Z tej strony na dole szukaj. Nie.
To nie, to nie.
Czekaj, kurwa, czekaj.
Tam jest kierownica na dole. Kurde.
Nie ma?
Tu nie widać. O, tu.
Kierownica.
Coś wystającego.
To jest kierownica. Taki dźwignia.
Masz?
O.
Wow, coś ty tam nacisnął.
Wajchie.
Jakąś wajchę.
Ja tylko pociągnął.
Co? Aha.
Pierdalaj, nie pikaj.
Szukać z tego.
Czekaj, puść.
Czemu?
No, bo hamulce się samo trzyma.
No, puść. Tak, trzyma się.
O. Fajnie.
Kluczyk daj.
Tam jest, w samochodzie.
Jaki?
Dziesiątka.
Co?
Dziesiątkę kluczyk, szybko. Raz, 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 raz. Gdzie są klucze? Aha. Otwórz bagażnik.
A ja nie mam pewnie.
Jakieś musisz mieć.
No coś tu jest. O, lina.
No.
Artur, a wiesz, jak to podłączyć?
No. No, plus do plusa, minus do minusa.
Aha.
To.
Ja tego nie podłączałem jeszcze.
Nie, to nie.
A, no tak, już widzę.
Ale Artur,
No.
u mnie nie ma oznaczeń, któro plus, a któro minus.
Tu apteczka jest. Ale ty jesteś pojebany. Czaisz? Czerwony to jest plus, czarny to minus.
Okej. Poszukać klucza?
No, bo on tu ma majtki, ale klucza nie ma.
No.
Jakiego?
Dziesiątkę. Czaisz? Masz majtki, a klucza nie masz. Jak się z tym czujesz?
Chujowo.
Czemu?
Ile? Jak to kurde, ile akumulator kosztuje?
500 zlotych. Ale go można podładować, ty spokojnie. Na razie się nie przejmuj niczym.
Ja mam jak tak, to mam tak.
Nie masz przesrane.
Artur,
Czy ja?
Tak?
mam albo ósemkę, albo piętnastkę.
O kurwa.
Bo kurde, nie wiem gdzie wuja trzyma te wszystkie klucze, te które najczęściej...
Mogę zajrzeć?
No chodź. Te, które najczęściej używane, to mamy na wierzchu.
Idziemy do ciołkowni. No jak nie ma? Puść mnie.
No nie ma. A. O tym nie pomyślałem.
10. Ale pojebana półka.
Artur, podłączysz?
Właśnie, jak się
Ja bym leciał sobie po
Spierdalaj. Mówię coś.
Tak coś... Okej, spoko. Jak coś, to podłącz. Poczekajcie, bo ja zaraz przyjadę. Tu garaż tylko zamknijcie, żeby już kot nie wpadł potem.
No, to leć. Aha, dobra.
Potem podłączcie.
Nie wpadł nie.
Ale jesteśmy pojebani.
Elo, pozdro, poćwicz.
Kurde, to jest trudne. Pozdro.
Myślę, że się przestraszę.
Aj.
Akcja dewastacja.
Dobra, ale co?
Kręć.
Jak się podładuje akumulator?
Kręć, kurwa.
Czekaj, bo mam brudny.
Pierdol to kręć.
Dobra. Jak się podłączy, to ten. Jak się naładuje, to mówisz, że jak postoi, to się znowu rozładuje, tak?
Tak, ale on będzie trochę się rozładowywał, także może możliwe jest, że niekoniecznie będzie się ten.
No ale jak się nim pojeździ trochę, to co?
To będzie naładowany, bo on ma w sobie ten, ładowarkę, nie?
No i jak się nim pojeździ, to się naładuje i będzie spoko?
Powinno być spoko. Na pewno na jakiś czas.
Na jakiś czas. No co takie rozładowanie akumulatora to już ten? Wielka tragedia dla niego jest?
No, nie mała.
Tak? Kurwa.
Chodź, idziemy szukać innego klucza, bo to nie jest do chujowe.
Oho.
Zapomniałem o czymś.
W samochodzie gdzieś są.
No właśnie.
Aha. Zobacz. No co ty, zamknięty jest?
No.
Tylne są zamknięte. Przednie są otwarte. Masz z tyłu, tak? Nie, tu masz.
Tu mam, tu mam.
No to po coś...
Ile?
Dobra.
To podłączajcie i garaż zamknijcie.
No. Co, nie ma?
Ja mam ósemkę, zobaczymy, może będzie pasować.
Kurwa.
A nie, jednak ósemka.
A to tak będę musiał powiedzieć staremu, że się rozładował, kurwa.
Kiedy on był ostatnio odkręcany?
Mnie nie pytaj. Co?
Nic, żeby klucza nie urwać.
No.
Ten klucz się kurwa.
Ja pierdolę.
O nie, puścił, o. Było nas trzech, w każdym z nas inna krew, ale jeden przyświecał nam cel. By za parę lat odpalić znów starego Fiat. La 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 la, Peugeot.
Peugeot.
A prawie się rymuje.
Przejebane.
Będziemy reanimować.
Rób to. Kurwa mać. Ach.
Gdzie jest Maciek? 12 V, 6 V.
Co? Co jest? Co szukasz?
Czy na 12, czy na 6 V. Żeby chuja nie spalić.
Kurde.
Dobrze, że napisowali na opakowaniu.
Aha, czyli nie ma, tak?
Załóżmy 12. To standardowe.
Na pewno.
No standardowe jest 12.
A jak będzie za dużo, to co się stanie?
Pierdolnie. Pierdolnęło?
Aha, <laughs> nie.
Czyli jest dobrze.
Kurwa, nie ma samochodu, nie ma prawka, się mechanik z niego. I co teraz? Już się ładuje, tak?
Tak, czekamy teraz. Zobaczymy. Z pół godziny poczekamy.
Fajnie. O.
Dobra, włącz stop.